Szpital Ls.
Co?
Silnika nie mógł odpalić chyba.
No więc tak, szpital się znajduje właśnie w tym miejscu, tutaj właśnie te kwiaty.
<laughs>
To jest ławka, drzewko. <laughs> Tutaj jest taki garażyk na karetkę.
<laughs>
To jest pierwsza wyjazdowa.
Kurwa, kolejny się znalazł znawca.
To jakieś krzaczki, fontanna, żeby było ładniej, oczywiście.
Boże!
Dobra, pójdziemy dalej. Z góry mówię, nie udostępniam mapy, tylko podaję ją. Robię tą mapę na serwer enchantedlife.pl, a więc nie udostępniam mapy w opisie, tylko po prostu to pokażę właścicielowi serwera, dam na forum i mu na privie wysyłam.
Lol.
Dobra, dawaj typa.
No, znaczy się, no. Tutaj są karetki. O takie co. No, tutaj karetki. Tak, tutaj jest sultan zarządu, Yosemite, Intruder, Sentinel i dwa auta Akademii.
100. 100.
Tak, tutaj jest cały ten parking właśnie samców.
Detrix, Boże.
Tutaj brama myślę, że będzie wstawiona. Dobra, polećmy. Jezus, co ja robię? Dobra, w zasadzie też tak może być. Dobra, jesteśmy. Sorry za lagi.
Napisz, nie, wyjazd.
Jesteśmy u góry. Znajdują się tutaj dwa helipady.
Dobra, zdemontuję spoko. Może da na koniec.
Idziemy na dół. Tutaj jest takie zejście, o, jest taki balkon dla samców.
Dał.
Ogółem. Taki fajny. Chodzimy do góry.
Dawaj, mów tam co napisałem.
No, helipady już pokazałem. Tutaj się znajduje właśnie dyspozytornia.
No. Wjazd na rodziców.
No po prostu taki pokój. Tutaj też mogą być szkolenia i takie rzeczy. Taki bardziej pusty to jest. Idziemy dalej.
Bierz stówę, bierz stówę, jak nie wyjazd. Powiedz stówę, jak nie wyjazd.
Dobra, spokojnie, może da na koniec.
Dertix, nie rób! Boże, nie da! Jaki ty jesteś głupi.
Dobra, idziemy
Jezu, ja nie będę ci pomagał w tunerze. Jaki ty jesteś głupi.
tutaj.
No to patrz, jaki idiota jesteś, że dajesz się na hajs wywalić.
Dam mu większą doli na felę i tyle.
Tutaj jest...
A ty myślisz, że on założy? On specjalnie zdejmuje. No i co? I co mu zrobisz, Dol, jeśli on może skargę napisać? Brawo, brawo, brawo ty. Mógłbyś zarobić już 200, a...
Weźmiemy sobie tutaj. No
By nie dał
No.
tutaj będzie wejście oczywiście takie interiorowe, nie?
200.
Że będzie taki limit się wchodzi.
To by wyjechał i by pojechał. U nikogo by nie zrobił za darmo.
Tutaj jest takie coś właśnie, no taki to jest pokój lekarza, lidera.
Jaki ty naprawdę jesteś głupi. Napisz wyjazd.
Dał hajs, zamontuję.
Znajduje się tutaj biurko z komputerem oraz regał z książkami. Jest tutaj też właśnie takie no, krzewy, takie ogółem dla ozdoby.
No i jeszcze jest jakby taka tutaj szkolenie i takie różne rzeczy. No a więc tak,
Nie mów mu, nie mów mu.
tutaj będą dwie karetki też.
<laughs> Dobrze mu napisałem, Boże.
Tutaj jest wjazd tutaj i tam też jest. Tutaj będzie sobie no, stały po prostu jakieś różne karetki czy coś, czy jakieś wozy strzelców.
Stuwa, stuwa, stuwa. Stuwa.
Tutaj jest taki parking, jakby tu nie parkować, czy no nie wiem, po prostu taki.
Dał?
Tutaj są właśnie dla pojazdów.
90. No dobra, jest 90. Chuj.
No właśnie.
Dobra, kurwa. Demon Fell. Chuja mogę mu odczepić, kurwa.
I tutaj dalej idąc, tam jeszcze jest parking. Dalej idąc, znajdują się tutaj dwa helipady na R1.
Kurwa, no szybciej, to licznik w tym panelu działa jak kret.
Tutaj też jest dyspozytornia, tutaj po prostu będą takie jakby też po prostu drugie, no dyspozytornie nie będę tam wchodził, bo szkoda czasu.
O, fajne fele, kurwa. Szkoda, że nie 6-9.
No tutaj jest widać biurko, też można usiąść na fotelu, są ławeczki, też można na nich usiąść. Tutaj też będą fajne takie spotkania, czy coś takiego. No, także zawsze coś fajnego, to by było na tyle. W zasadzie, elo.